Napięcie. No i idąc tym tropem, to moglibyśmy na przykład zastosować dzielnik napięcia. Tak? Czyli z dzielnika napięcia sobie na przykład weźmiemy jakiś tam potencjometr większej mocy, sobie obniżymy to napięcie, no i super, nie? No ale problem jest taki, że jak obniżymy sobie to napięcie, to nam to ucieka wszystko do atmosfery, czyli w sensie mamy duże straty ciepła, które idą do atmosfery w postaci ciepła. Więc w tym momencie używamy stabilizatorów napięcia, które to nam liniowo opuszczają te napięcie. Co prawda też mamy straty ciepła dosyć spore, no ale już nie tak duże, jak już w przypadku właśnie było tych rezystorów. Co musimy pamiętać przy stabilizatorze napięcia? Po pierwsze to to, że czytamy notę katalogową, bo w nocie katalogowej jest zawsze opisane, jak mamy podłączyć odpowiednio ten stabilizator napięcia, ponieważ musimy wiedzieć, z której strony mamy które piny. W zasadzie zazwyczaj jest tak, że mamy, jak mamy trzy nóżki, mamy wejście, masa, wyjście, ale czasami to jest na odwrót. Także to dlatego sprawdzajcie, nie dajcie się na to złapać. I czym się charakteryzują jeszcze stabilizatory napięcia? Charakteryzują się tym, że na wejściu potrzebujemy mieć przynajmniej około 3 V napięcia wyższego niż te, które chcemy uzyskać na wyjściu. Czyli na przykład jeśli kupujemy stabilizator 7805, czyli ten standardowy, który nam robi 5 V z dowolnego tam w zakresie od 0 do, teoretycznie od 0 do 32 V, no to tak naprawdę potrzebujemy mieć przynajmniej 8 V, żeby zrobić te, no w teorii 8, no powiedzmy, załóżmy, że 8 V, żeby to zrobić stabilne 5 V na wyjściu. Ale jest coś takiego jak LDO, czyli tak zwany low dropout. To są stabilizatory, które wystarczy im tam minimalnie trochę więcej napięcia, czyli nawet 0,1, 0,2 V więcej niż na wyjściu potrzebujemy i one już działają swobodnie. Z tym, że po pierwsze one są droższe, po drugie mają o wiele mniejszą wydajność prądową i często padają. Także to tutaj uważajcie na tym. One są dobre na przykład, gdy potrzebujemy tam zmienić sobie tam na przykład napięcie z 3,3 na 2,8 V, nie? Takie malutkie różnice, nie? To one są ok. Ale jeśli chcemy duże prądy przez nie przypuszczać, to odpada. No i tak jak mówiłem, stabilizatory mamy regulowane. Standardowym regulowanym jest LM317, który jest wszędzie opisany wzdłuż i wszerz i to jest chyba najstarszy układ świata, no przynajmniej najstarszy w porównaniu w sensie stabilizator napięcia. No i mamy nieregulowany, nieśmiertelny, wiecznie żywy 7805, którym już mówiłem, czyli po prostu on nam zamienia na 5 V. Ta ostatnia cyfra nam mówi, na jakie napięcie, właściwie dwie ostatnie cyfry mówią nam, na jakie napięcie potrzebujemy. Jak mam 78 na przykład 12, to mam na 12 V, 18 na 18 V i tak dalej. Tak jak mówiłem, jak je podłączyć, to czytamy z noty katalogowej. One są bardzo proste w podłączeniu, bo potrzebujemy tylko tak naprawdę jego samego oraz kondensatorów 2, 3 filtrujące, żeby filtrować napięcie wejściowe i wyjściowe, aby ten mieć charakterystykę jak najbardziej liniową.
I w zasadzie tyle do podłączenia, nie? To jest przykład podpięcia stabilizatora napięcia 7805. Czyli jak mówiłem prosto, wpinamy napięcie zasilania, je filtrujemy, zazwyczaj tam jest 100 nano jakieś, zresztą w ogóle zazwyczaj korzystamy jakieś tam 100 nano, 100 faradów, wróć, 100 mikrofaradów i to jest maks. Czasem się dojdzie tam do pół farada, ale to jest bardzo, bardzo ciężko. Czyli tutaj dajmy sobie te napięcie, filtrujemy, ono tam się mieli, mieli, mamy oczywiście napięcie odniesienia, no i wychodzi nam jakieś tam napięcie, czyli 5 V, no już mamy sobie, mierzymy i nasze dobioniki podpinamy już. Bardzo proste w podpięciu. No i teraz sobie przejdźmy do bardziej zaawansowanej rzeczy, czyli przetwornicy impulsowej. Przetwornica impulsowa to jest coś takiego, coś na zasadzie takiego dozowania szybkiego napięcia. O co chodzi? Mamy napięcie sobie wysokie, tak, czyli powiedzmy mamy sobie wysokie napięcie i niższe chcemy uzyskać, tak? To ono sobie powiedzmy, że tutaj mamy stabilne wysokie i jak chcemy sobie obniżyć, to po prostu ta przetwornica nam impulsowa po prostu robi takie impulsy, czy po prostu dozuje w czasie te napięcie wysokie, przez co w dłuższej perspektywie czasu po prostu to napięcie jest średnią tego napięcia impulsowanego, prawda? Czyli po prostu jak puszczamy takie impulsy, to ono się nam automatycznie obniża i w tym momencie uzyskujemy takie kreseczki. Jak zobaczycie sobie na oscyloskopie, będą takie charakterystyczne kreseczki, czyli po prostu będziemy wiedzieli, kiedy jest załączanie, kiedy jest wyłączanie tej przetwornicy. Ona tam sobie cyka z częstotliwością około 100 kHz. Przez to to jest na tyle zagęszczone, że po prostu mamy, można powiedzieć, że stabilne napięcie stałe, tak? Oczywiście do tego musimy to przefiltrować, dlatego to podłączenie już nie jest takie proste, bo potrzebujemy już dać więcej kondensatorów, potrzebujemy dać dławik, który nam będzie to filtrował. Czasem potrzebujemy też dać